Aniela Jnay, Rozmowy o Śląsku. Zapraszam na nowy cykl odcinków Pamięć i tożsamość regionalna. Nasz region, Górny Śląsk, tak bardzo doświadczony przez burzliwe dzieje, jest niezwykle bogaty kulturowo, a jego mieszkańcy dumni ze swojej regionalnej tożsamości. Język i tradycje są głównymi elementami kultury śląskiej. Dzięki nim każda Ślązaczka i każdy Ślązak pamięta o swoich korzeniach i pochodzeniu. W naszych rozmowach nie będzie tradycyjnych wyszkubków, barbórki, niedzielnego obiadu, trzaskania porcelany. Tych tradycji, które są najbardziej u nas popularne. Skupimy się raczej na ludziach, którzy tworzą naszą rzeczywistość, którzy swoimi działaniami dążą do zachowania dziedzictwa. Wskażemy też wiele atrakcji czy miejsc godnych odwiedzenia w naszym ciągle rozwijającym się regionie. W wolne chwile poświęcają się swojemu hobby. Przez dwadzieścia lat zdołali zebrać około trzech tysięcy porcelanowych eksponatów. W kręgu ich zainteresowań jest tylko śląska porcelana. W dwa tysiące pierwszym roku pojawiła się ich pierwsza publikacja, w której opisali trzysta dziewiętnaście znanych i kompletnie nieznanych sygnatur, a dziesięć lat później liczba znanych im sygnatur sięgnęła tysiąca czterystu jedenastu. Państwo Irena i Roman Gatysowie z Nakła Śląskiego w powiecie tarnogórskim, bo o nich mowa, założyli Stowarzyszenie Miłośników Śląskiej Porcelany i Widokówek, które obecnie skupia około trzydziestu pięciu osób z całej Polski. Swoje zbiory pokazywali między innymi w Zielonej Górze, Nowej Soli, Zabrzu czy w Bolesławcu. Zapraszamy na kolejny wywiad dla Rozmów o Śląsku, dla Śląskiej T V. Wasza pasja ma jakieś szczególne korzenie? Jest wyrazem jakichś szczególnych wcześniejszych zainteresowań? Czy też raczej dziełem przypadku? Jak to się zaczęło?
Od trzydziestu pięciu lat zbieramy śląską porcelanę i tylko śląską i żadną inną, także jest to nasza pasja.
Można by oczywiście zbierać też inne fabryki, natomiast po pierwsze jesteśmy na Śląsku i ze Śląska pochodzimy, więc już sama nazwa Śląska zobowiązuje. Natomiast my obecnie już mamy trzy i pół tysiąca obiektów, a gdyby zbierać wszystko to, co się człowiekowi podoba, to by musiał mieć niezły budynek, gdzie by to musiał składować.
Wszystko umieścić. Śląska porcelana jest o tyle ciekawa, że dotyczy regionu, w którym mieszkamy, bo zbieramy porcelanę Górnego Śląska i Dolnego Śląska. I ta porcelana jest bardzo ciekawa z tego powodu, że wiele takich rzeczy z początku produkcji nie zachowało się wiele tych elementów. I tym bardziej nas to zafascynowało, zresztą zafascynowały nas same sygnatury, które są na porcelanie. Początkowo jak żeśmy zaczęli zbierać, to wiele sygnatur w ogóle nie umieliśmy znaleźć w żadnej literaturze. I tak się właściwie zaczęło, że po każdym targu staroci przychodziliśmy, oglądaliśmy to, co nam się udało kupić i ja zaczynałam rysować te sygnatury, które po prostu nie były jeszcze nigdzie w żadnej publikacji pokazane. I tak, takim to sposobem powstały nasze książki, bo chcieliśmy się podzielić z innymi kolekcjonerami czy miłośnikami porcelany tą naszą wiedzą, które przez, którą przez lata żeśmy zbierali. Razem żeśmy po prostu kompletowali informacje po to, żeby pokazać fabryki kunszt i to, co te fabryki w tym, w tych czasach po prostu produkowały.
Jak długo oddajecie się Państwo tej pasji? Jak liczne są Wasze zbiory? Co znajduje się w Waszych zbiorach?
Każda, każda nasza przeważnie, bo to są rzeczy nowe, nowe po prostu jeszcze nie mają e, numerów katalogowych, ale większość po prostu ma swój numer i dlatego wiemy, ile tego mamy, dlatego możemy powiedzieć, że jest ponad trzy i pół tysiąca obiektów. Natomiast to są tylko wyroby porcelanowe. Jeżeli chodzi o wyroby, o, o taką dokumentację techniczną fabryk, tego nie mamy skatalogowane. Tego będzie kilkanaście tysięcy arkuszy, więc, więc tego jest naprawdę bardzo dużo.
Tak. Tak, bo oprócz właśnie porcelany zbieramy wszystko, co jest związane z fabrykami, a więc to są również y, wszystkie reklamy dotyczące papierowe, dotyczące fabryk, y, również y, same papiery, na których wysyłano listy, czyli takie Takie papiery firmowe fabryk, które są niezwykle też interesujące, gdyż dbano o to, żeby do klienta wychodziły listy jak najbardziej z szacunkiem do poszczególnych kontrahentów. No i zbieramy oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, reklamy i tu na przykład mamy taką reklamówkę fabryki, fabryki Hermana Ome ze Szczawienka, obecnie jest to dzielnica Wałbrzycha. Takie szyldziki, jak można by to nazwać, są, były ustawiane na, najczęściej na różnego rodzaju wystawach, gdzie poszczególne fabryki się wystawiały. Jest, są to takie rzeczy bardzo rzadkie do dostania, gdyż wiadomo, że nie produkowało się to w takich ilościach jak porcelanę użytkową, czyli serwisy, misy, czy też nawet garnki porcelanowe, bo takie również w kolekcji mamy, garnek porcelanowy. Oprócz tego y, mamy również y, takie wzorniki. Wzorniki, gdzie klient jak przychodził, to mógł sobie wybrać jeden ze wzorów. I widzimy, wzór jest, każdy z tych wzorów jest opisany. Jest to y, też y, unikatowe rzeczy, takie, takie wzorniki. A więc wszystko to, co dotyczy y, fabryki.
Interesują nas katalogi, bo w katalogach właściwie fabryka pokazywała cały swój asortyment, książki pracy, dyplomy, wszystko to zdjęcia z fabrykami, zdjęcia wnętrz, gdzie pracowali pracownicy, gdzie tworzyli tą porcelanę. Właściwie wszystko, stemple, nie stemple, cokolwiek pisze fabryka porcelany, jest dla nas ważne i po prostu tym to, to po prostu zbieramy i naprawdę udaje nam się bardzo dużo takich ciekawych obiektów zdobyć, bo docieramy do osób, albo spadkobierców, albo osób, które pracowały w tych fabrykach i dzięki temu też spisujemy ich wspomnienia, pokazujemy, one nam pokazują, co po prostu mają z pamiątek po tych fabrykach. Czasami udaje nam się zakupić albo otrzymujemy w prezencie te rzeczy, albo po prostu robimy zdjęcia i wiemy, że coś takiego istnieje.
Tak, nawet mamy też papierowe pieniądze, pieniądz zastępczy, tak zwane notgelty z poszczególnych fabryk. Jest to też taka duża ciekawostka.
Albo też monety porcelanowe, które, które były robione dla miasta Wałbrzych.
Albo monety porcelanowe, zgadza się.
Medale, nie medale, także plakietki, znaczki. To kiedyś, gdy jeszcze nie było tworzywa sztucznego albo plastiku, to wszystko robiono z porcelany.
Znaki firmowe świadczą o autentyczności wyrobu. Jak często na rynku porcelany zdarzają się podróbki, falsyfikaty?
Wszystkie wyroby, które były drugiej jakości, przeważnie nie były sygnowane i tego jest dosyć dużo na rynku, więc jest wtedy problem dla kolekcjonerów.
czy i z jakiej fabryki to pochodzi. Natomiast jest również obecnie dużo podróbek, bo gdy jest dużo kolekcjonerów i rozchodzi się już o duże pieniądze, więc zaczynają się pojawiać po prostu wyroby sygnowane a la Tułowice, a la Żary, a la Szczawienko i po prostu osoby nieuczciwe chcą po prostu wprowadzić na rynek falsyfikaty i sprzedać za dobrą cenę.
Zresztą też niejednokrotnie do nas się zwracało o pomoc w rozszyfrowaniu, czy jest to rzeczywiście wyrób autentyczny, czy też niestety falsyfikat. No i takie opinie też żeśmy wydawali, ale żeby to zrobić, to nie tylko możemy popatrzeć na zdjęcia, ale musimy mieć ten wyrób naocznie, musimy go zobaczyć, musimy nawet popatrzeć na jakość tej porcelany, bo to jest niezwykle ważne. Już w tej chwili mamy takie dość duże doświadczenie, że widzimy, jak w których latach fabryki, jak produkowały i jaka jakość była tej porcelany, jak też były zdobione.
Leksykon znaków firmowych śląskich fabryk porcelany tysiąc osiemset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Vademecum kolekcjonera śląskiej porcelany. Pierwszy tom Encyklopedii Śląskiej Porcelany. Jesteście Państwo autorami tych książek. Kto jest ich adresatem?
Do kolekcjonerów, ale również do osób, które dopiero zaczynają interesować się tym tematem, gdyż każdy będzie umiał z niego wyczytać to, co jemu jest potrzebne, a więc nie jest to tylko wiedza taka bardzo specjalistyczna. Staramy się pokazywać w naszych książkach oprócz sygnatur historię fabryki, ale również bardzo dużo wyrobów. I nawet ostatnio mamy taki przykład, że państwo, którzy dostali naszą, jedną z naszych książek, bo już w sumie napisaliśmy jedenaście tych książek, to, to właśnie ich to tak zafascynowało, że najpierw mieli mieć jedną małą gablotę tylko z porcelaną, a okazało się, że nasza książka ich tak zainspirowała, że teraz właśnie tą wytwórnię zbierają. I powiem szczerze, że takie właśnie opinie są dla nas bardzo, bardzo takie budujące i zachęcające nas do dalszej pracy, którą właściwie cały czas wykonujemy, bo cały czas yy, wyszukujemy nowe sygnatury na, na targach staroci, ale nie tylko, bo teraz też internet jest świetnym miejscem, gdzie można właśnie yy, pozyskać bardzo dużo informacji, aczkolwiek trzeba umiejętnie z tych informacji skorzystać i chcemy właśnie yy, również taką wiedzę dalej przekazywać, gdyż wydaje nam się, że Jest zapotrzebowanie na nią.
No, trzeba dodać, że spędziliśmy ładne kilka miesięcy w archiwach polskich i niemieckich, czy to w Kamieńcu Ząbkowickim, czy w Hanowerze i, i w Monachium, więc e, po prostu stamtąd też czerpiemy bardzo dużo informacji i mamy bardzo dużo e, kopii, które udało nam się e, zdobyć na temat śląskich fabryk porcelany.
Tak. Także jesteśmy poniekąd takimi badaczami śledczymi, którzy starają się odkryć wszystkie tajemnice śląskiej porcelany.
Będą następne tomy encyklopedii?
Znaczy my ciągle piszemy, zawsze jest kłopot z pieniędzmi, żeby to wydać, bo to jest główny problem.
Tak.
Natomiast fabryk porcelany śląskich, różne źródła, ale to jest trzydzieści pięć, czterdzieści, zależy, bo niektóre tylko przez dwa trzy lata trwały, więc o tych fabrykach właściwie nie ma żadnych informacji, tylko że istniały przez te dwa trzy lata, więc trudno na temat takiej fabryki napisać książkę. Ale jeżeli my napisaliśmy jedenaście książek, więc mamy jeszcze z około dwadzieścia trzydzieści do napisania.
Tak. I myślę, że y, uda nam się to kiedyś uczynić, aczkolwiek, tak jak mąż powiedział, y, ponieważ chcemy, aby pokazywać porcelanę w kolorze, a więc musi być książka wydana w pełnym kolorze, no i to wtedy wiadomo, że jest y, większy koszt y, wydania takiej książki.
Wasze zbiory można oglądać na licznych wystawach. To jednak wydarzenia ulotne. Czy macie jakieś plany na stworzenie stałej ekspozycji?
Od początku naszym założeniem było, że kiedyś stworzymy jakieś muzeum albo gdzieś po prostu będziemy wystawiać na stałej ekspozycji, więc liczymy na to, że kiedyś się to uda. Mieliśmy już parę takich nieudanych inwestycji, <laughs> nazwijmy to, które po prostu po dwóch, trzech latach nas po prostu
No nie, no nie było takiej woli, żeby dalej kontynuować yy, współpracę.
współpracę,
My jesteśmy oczywiście otwarci na taką współpracę. Rzeczywiście kilka, yy, kilkanaście, kilkadziesiąt właściwie wystaw już yy, z naszych zbiorów było. Yy, Bardzo też dobrze nam się współpracuje z Muzeum w Tarnowskich Górach, bo nie jedna wystawa właśnie tam była. Ostatnia jaka wystawa była, to czy Muzeum Porcelany w Wałbrzychu, z którym też współpracujemy i chętnie udostępniamy nasze zbiory, gdyż wiemy, że też posiadamy wiele takich ciekawych
czy Muzeum Porcelany w Wałbrzychu.
wyrobów, które, które u nas są, a nie każdy ma dostęp, żeby zobaczyć. Na przykład mamy tutaj filiżankę bardzo ciekawa, ciekawą z widokiem Strzegomia, ręcznie malowaną. Jest to dziewiętnastowieczny wyrób i rzadko takie filiżanki można znaleźć. Oczywiście w Muzeum Porcelany w Wałbrzychu takie się znajdują. Czy też bardzo ciekawy wyrób jest to popielnica do cygar. Jak widać, też nietuzinkowy, rzadki wyrób, czy też bardzo ciekawa rzecz z wytwórni Hermana Ohme. Ktoś by powiedział duża solniczka. Nie duża solniczka, to jest po prostu pudernica do cukru pudru. Także też bardzo niezwykle ciekawy wyrób. Czy też oczywiście figurki Madonny z Tułowic. Jest to taka modernistyczna figurka, papuga z Parowej Steinmana, czy oczywiście kobieta z wachlarzem, która, no tu akurat wachlarza nie ma, ale tak, tak powinna być ta figurka nazwana z naszej, z naszej wytwórni najbliższej, czyli z Bogucic, fabryka Giszego, czy też kobiety z misą. No i oczywiście również Tułowice, no i y, figurka już lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte.